Okej, więc witam w drugiej części, która jest już nagrywana drugi raz. Au, właśnie się walnęłam w nos. Um, jest już nagrywana drugi raz, bo za bardzo się rozgadałam, więc szybko będę mówić. Znaczy, no nie szybko, ale w pierwszej części skończyłam na tym, jak nakładam odżywkę i tak dalej i tak dalej. Więc teraz wychodzę z prysznica i co robię? Nakładam ręcznik. I teraz tak. Ja uważam, że nie powinnyśmy nakładać ręcznika w taki sposób, że po prostu te włosy wszystkie tym ręcznikiem tak skręcamy i mamy je tak w górze, prawda? Uważam, że tak nie powinno się robić, bo te włosy jak są mokre, są podatne na zniszczenie. I tak po prostu jak są, to one są e, zwinięte i mogą być zniszczone potem bardziej. Więc ja po prostu owijam ten ręcznik, już nie będę pokazywać, <laughs> pokazywałam tutaj w tej części, jak nagrywałam wcześniej. Um, ja po prostu je tak biorę na bok i zawijam je tak delikatnie. Więc wam pokażę mniej więcej coś takiego. Takie zawijam, tylko oczywiście tutaj mam na całej głowie. Takie mniej więcej zawijam, żeby nie niszczyć tych włosów. Trzymam je tak około pięć minut. Ściągam ten ręcznik bardzo delikatnie. Um, I um, jak mam te włosy wszystkie tak do tyłu, czy tam na bok, czy tam jakkolwiek, używam kolejną odżywkę. To jest Toni and Guy Rapid Response Leave-In Conditioner, a Moisture Injection for Dry and Damaged Hair. Um, wygląda ona tak. Pachnie jak y, każdy produkt y, do włosów, znaczy produkt z Toni and Guy. Y, bo ja miałam jeszcze um, Iron Heat Defense, tak się chyba nazywało. I tak samo pachniało. Y, nie mogę o niej nic, znaczy dużo o niej powiedzieć, bo używałam ją tylko dwa razy. Um, ale co ja robię? Nakładam ją trochę na ręce, rozcieram i tak mniej więcej od końca mojego ucha nakładam ją w dół. Koncentrując się na końcówkach. Jak już powtarzam to setny raz, ponieważ moje końcówki są zniszczone strasznie. <laughs> Więc e, następna rzecz, jaką robię, przewracam głowę um, i psiukam ją um, odżywką spray. <laughs> Sprayu. Ja y, może ja to źle robię, że ja używam tyle odżywek. Um, I wiecie co, nawet nie chcę się pytać mojej bratowej, bo, um, <laughs> bo po prostu pewnie, nie wiem, powie mi, że to źle i tak dalej. Ale powiem wam, jak ja to robię, co ja robię, jakich produktów używam, więc to jest e, z Joanny jedwab odżywka w sprayu do włosów suchych i zniszczonych po zabiegach fryzjerskich. Kupiłam to w polskim sklepie, nie wiem, za około chyba dwa euro. E, tak to wygląda, więc na pewno w Polsce to macie. I tak jak resztę produktów, których pokazałam, na pewno są w Polsce.
Więc to kupiłam i jak mam przewróconą tę głowę, psikam to na całe włosy i rozczesuję później takim grzebykiem. Używam tej strony z tymi takimi większymi. Rozczesuję po prostu te włosy delikatnie. Jeśli gdzieś e, mamy jakiś e, supełek czy coś, to po prostu te włosy bierzemy delikatnie, rozczesujemy, trzymając, tak jak na przykład tu gdzieś jest supek, to tutaj trzymamy i rozczesujemy. Tak w ogóle to włosy powinny zaczynać się czesać od końcówek i tak powoli do góry. Ja czeszę je normalnie takim grzebykiem, jak są mokre. Eee, a i jak już mówiłam, e, moje włosy, takie jak mam je teraz obcięte, one były bardzo krótkie, jak je obcięłam. Naprawdę grzywka była taka dotąd, e, tutaj te górne włosy były takiej długości e, i po prostu to było strasznie ciężkie do ułożenia. Jak ja to układałam, to po prostu brałam tutaj, prawda, tylko, tylko z góry brałam tę sekcję. Brałam na przykład tutaj sekcję jakąś i brałam taką dużą szczotkę, taką. Brałam tutaj, nawijałam to na tą szczotkę, suszyłam, później tutaj suszyłam. Ehm, najbardziej to robiłam z tyłu. Z tyłu robiłam najczęściej parę takich sekcji i szłam w dół i w dół. Um, więc mniej więcej coś takiego. Tak to układam. Teraz nie układam, jak mówiłam, nie chcę mieć styczności z prostownicą. Moje włosy, e, jakbym dzisiaj nie wyszła w wilgotnych włosach na dwór, by były dość proste, tak jak nie wiem, tutaj widzicie. Nie są, e, nie są takie złe. Można z nimi normalnie chodzić i tak dalej. E, nic strasznego. I teraz pokażę Wam moją farbę. Tylko to jest inna farba, znaczy ta sama firma, tylko inny kolor niż ja mam teraz włosy pofarbowane. Ja mam w kolorze, teraz to jest pięćset Dark Chocolate, a ja teraz, to jest ta firma, którą zawsze maluję włosy, czyli L'Oreal Casting Cream Gloss. I to jest ten na dwadzieścia osiem myć, to nie jest ten taki na stałe, ten taki permanent color, nie wiem jak to po polsku się nazywa, przepraszam. Um, taki ja już to otworzyłam, żeby wam pokazać, co jest w środku. Czyli to jest pięćset trzydzieści pralin, taki ma wyjść. Mi może wyjść mniej więcej taki, bo mam dość ciemne, ciemne włosy. I co tutaj jest? Już wam pokazuję.
Jest ten taki e, e, krem, ten koloryzujący. I tutaj jest czterdzieści osiem mililitrów, to mi starcza na całe moje włosy, ale jak macie cieńsze włosy albo nie macie tyle włosów co ja, to może wam to wystarczyć na dwa. E, później jest ten Developer Cream, czyli taki ten krem taki, czy nie krem, on jest taki płynny, nie wiem. Um, odżywka, po której, wło- po której włosy są naprawdę jedwabne. Rękawiczki. Jeszcze taki aplikator mały. I jak tej farby się używa, tutaj do tego takiego płynnego płynu wlewa się tą tubkę, to się otwiera, wlewa się tą tubkę, wyciska, miesza się, nakłada się ten taki aplikator i po prostu się nakłada tą farbę na włosy i później się rozprowadza tą całą farbę. Ja tego nie robię sama, moja mama mi farbuje włosy. Tylko pamiętać, pamiętajcie, że jak farbujecie włosy, to w domu to lepiej parę kolorów ciemniej niż, nie wiem, jakoś bardzo ciemno albo bardzo jasno, niż twoje włosy, naturalne włosy. I zawsze pamiętajcie, że na linii włosów, tutaj wiadomo, tutaj uszy, za uszami, na szyi, żeby położyć jakiś krem, wazelinę, nie wiem, obojętnie coś tłustego, żeby nie pomalować całej twarzy. Ja tak zrobiłam ostatnio. Yy, nałożyłam za mało wazeliny i miałam całą twarz w jakiejś fioletowej farbie, bo ta farba wychodzi, taki kolor jest fioletowy, czy tam brązowy, już nie pamiętam, ale naprawdę to było straszne. Przez parę dni nie mogłam mieć kucyków, nic, nic. Ale przetrwałam i to znikło i wiadomo, ale lepiej położyć wazelinę. Więc to chyba na tyle. Mam nadzieję, że się zmieściłam. <laughs> Oceniajcie, komentujcie. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików. Proszę o subskrypcję. No i chyba na tyle. Pa, pa.